Witam Was. W tej lekcji będzie, będę Wam mówił coś na temat stopni utlenienia. Także dostałem tutaj y, zapytanie od pe- pewnej osoby y, na temat reakcji H G C L dwa, S N C L cztery dwa minus, H G C L dwa, S N C L sześć dwa minus. I zapytano mnie, dlaczego raz tutaj jest C L cztery, a później to się zmienia w C L sześć. Żeby, żeby to zrozumieć, najpierw trzeba, muszę powiedzieć, że tutaj jest źle z-, z-, zrobiona reakcja, ponieważ nie zgadza się bilans ładunków, a ładunki związane są z liczbą elektronów w cząsteczkach. Jest parę zasad, o których zaraz wam powiem, ale jeżeli chodzi o to, to jest tak. To wartościowość, y, rtęci w tej cząsteczce jest dwa plus, czyli jest dwa plus. Także tutaj jest, y, chloru jest minus jeden. Skoro są tu dwa atomy, to jest minus dwa. Cała cząsteczka ma ładunek zero. Czyli zero to jest dla całej cząsteczki. I to jest jedna zasada, że cząsteczki, wszystkie cząsteczki, które są obojętne, to znaczy, że nie mają takiego plus dwa, minus dwa czy coś takiego, to mają ładunek zero. Także tutaj ta cząsteczka jest już jonem, ponieważ posiada ładunek ujemny dwa minus. To oznacza, że jest nadmiar elektronów. O dwa elektrony jest za dużo w tej cząsteczce. cząsteczce. <clears throat> Także skoro chlor wiemy, że jest na minus jeden, to jest jedna z zasad, o których powiem, jest ich cztery, to ogólny ładunek yy, <clears throat> tych samych chlorów to jest minus cztery, tak? A skoro jeszcze jest, minu-, jest minus dwa, jest ogólny, a jest taka zasada, że wszystkie metale mają przeważnie ładunek dodatni, to także, żeby to się, to ta cza-, cała cząsteczka miała ładunek minus dwa, to, <clears throat> to ten, yy, metal musi być na ładunku plus dwa. Dlaczego plus dwa? Ponieważ plus dwa minus cztery da nam ogólny ładunek minus dwa. Czyli taki, jaki tutaj jest. Czyli zgadza się ten bilans. Czyli S N występował na drugim stopniu utlenienia w tej cząsteczce. Przechodzimy dalej. Co tu się stało? Czyli jest znowu H G C L dwa i się okazało, że jest S N C L sześć. Także ta cząsteczka się zmieniła. Jest ładunek nadal minus, ogólny całej tej cząsteczki jest minus dwa. Także jest, jeżeli tutaj jest minus sześć, yy, ogólny ładunek, tutaj jest minus dwa, to to musi być na plus cztery S N, czyli plus cztery minus sześć zostaje na minus dwa i także ładunek się zgadza w tej cząsteczce. Czyli w tym momencie <clears throat> Ten metal jest na stopniu utlenienia cztery. Czyli to jest tak jakby utlenienie tego metalu. A teraz spójrzmy, skoro jest tutaj yy, ogólnie jest cztery, to znaczy, że się ten metal utlenił. Utlenił to znaczy, że do, do, doszły mu tak jakby, yy, znaczy zostały mu odebrane yy, <clears throat> dwa elektrony. A skąd się te dwa elektrony wzięły? Także te dwa elektrony musiały się wziąć z, z rozpadu tej cząsteczki. Popatrzmy jeszcze raz na to równanie. Jest Cl chlorów jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i po jednym z tych metali. Czyli jeżeli w tej jest sześć, to znaczy, że w tej już nie powinno tego być. Także to skreślamy. Tu powinna być sama rtęć na ładunku zero. Czyli ogólnie bilans ładunków jest taki. Tu jest plus dwa, minus dwa to jest zero. I tutaj jest dwa, minus cztery, minus dwa, czyli ogólnie z tej strony jest minus dwa. Także z tej strony też powinno być. Czyli to jest zero, czysty metal ma zawsze zero. Yy, ta cząsteczka ma tutaj cztery, minus sześć i da nam minus dwa. Czyli minus dwa jest tutaj i minus dwa jest tutaj. Także z rozpadu tej cząsteczki chlor nam przeszedł do, do tego kompleksu i rtęć spowodowała, że jest na zerowym stopniu utlenienia. <clears throat> Czyli dwa, dwa elektrony przeszły tak jakby <clears throat> przeszły do, do tego, żeby utworzyć yy, metal o stopniu, innym stopniu utlenienia. Także skąd się to wszystko bierze? Oczywiście to się bierze z układu okresowego. I mamy tutaj pokazane, że nasz metal, którego yy, szukamy, cyna, ona jest tutaj, S N. Jak widzimy, to ona znajduje się w czwartej grupie układu okresowego. Skoro jest ona w czwartej grupie, to znaczy, że jej wartościowość może być cztery, ale wiemy też również, że cyny może być wartościowość dwa, czyli jest albo cztery, albo dwa. To się wiąże z liczbą elektronów, ponieważ na przykład, żeby osiągnąć stan idealny, znaczy konfigurację idealną, to mu potrzeba raz, dwa, trzy, cztery elektrony, żeby miał tą konfigurację. Czyli to się wszystko bierze z ostatniej powłoki walencyjnej. Ile tam jest elektronów, to tyle wiemy. Tak, taki sam przypadek jest w przypadku żelaza.
Że jest F E albo jest dwa, dwuwartościowy, albo trzywartościowy. <clears throat> Teraz wam powiem o zasadach, jakie są związane z tym bilansem całym stopni utlenienia. Także jest coś takiego, że, że niektóre rzeczy są po prostu ustalone. I teraz tak, pierwsza zasada mówi, że fluor we wszystkich związkach, jakie posiada, fluor <clears throat> ma stopień utlenienia minus jeden. Minus jeden. Zawsze. Czyli jeżeli zobaczymy, że to jakiś związek fluoru, to będziemy wiedzieli, że on ma stopień utlenienia minus jeden i on się nie może zmienić. Druga zasada jest taka, że wodór ma zawsze stopień utlenienia plus jeden. Plus jeden. Tylko że jest tutaj wyjątek. Wyjątek. Wyjątkiem stanowią yy, połączenie wodoru z niektórymi metalami. Czyli to są takie już wodorki. Czyli wtedy, jeżeli są połączone z metalem, nazwę to me, metal, to wtedy wodór ma stopień utlenienia minus jeden. <clears throat> Także to jest taki wyjątek i zasada, którą trzeba zapamiętać. Trzecia, następna zasada, która się zawsze tyczy, to jest to, że stopień utlenienia tlenu jest zawsze minus dwa. Czyli zawsze jest minus dwa. To jest też zasada taka, także jak zobaczycie tlen, to już od razu możecie zakładać, że jest minus dwa. Ale są również wyjątki, jeżeli stworzą się nadtlenki, w który, i, w, i w nadtlenkach stopień utlenienia przy nadtlenkach, nadtlenki, to wtedy stopień utlenienia wody jest na minus jeden. <clears throat> Dodatkowo, jeżeli ten sam, ta sama akcja jest, yy, znaczy inny wyjątek to jest taki, jeżeli są fluorki tlenu, czyli fluorki tlenu. To jest też wyjątek i to jest O F dwa i w tym przypadku tlen jest na plus drugim, dwa plus. Także to trzeba zapamiętać, bo to są jakby takie wyjątki, które <clears throat> Które trzeba znać. Następną zasadą, czyli mamy tutaj tak, że fluor jest zawsze na minus jeden, wodór jest na plus jeden zawsze, z wyjątkiem wodorków metali. Tlen jest zawsze na minus dwa, ale wyjątek tylko są nadtlenki, gdzie jest na minus jeden i fluorki tlenu, czyli na przykład O dwa F. Czyli to są nasze trzy zasady. Czwarta zasada mówi, że stopień utlenienia litowców i berylowców, czyli tych pierwszych grup, litowce to są tutaj ta cała, ta pierwsza grupa, i berylowce wynoszą, dla litowców to jest plus jeden, a dla berylowców plus dwa. Czyli tak, litowce, litowce mają zawsze plus jeden, a berylowce plus dwa. Plus dwa, czyli tam dla litowców to, to jest na przykład lit, Na, sód i na przykład potas, a przykładem berylowców mogą być M G i wapń, na przykład C A. Następny, <clears throat> następna zasada, czyli mamy już cztery. I teraz piąta zasada, którą też trzeba znać. Piąta zasada mówi, że piąta zasada mówi, że stopień utlenienia pierwiastków w stanie wolnym wynosi zawsze zero. Czyli w stanie wolnym wynosi zawsze, jest równa zero. Czyli tak jak mieliśmy tutaj, jest to, jest to na przykład związek, no nie? Znaczy to już akurat jest cząsteczka, no nie? Ale jeżeli chodzi o pierwiastki w stanie wolnym, czyli na przykład jeżeli żelazo jest w stanie wolnym, to jego wartościowość jest zero. Jeżeli rtęć jest w stanie wolnym, jej wartościowość jest zero. Jeżeli na przykład wodór jest w stanie wolnym, on oczywiście występuje w postaci dwucząsteczkowej, to jego ładunek też jest zero. To samo jest z tlenem, azotem, N dwa i tak dalej. <clears throat> To jest piąta zasada. Czyli każdy pierwiastek w stanie wolnym ma ładunek zero. I jeszcze jest szósta zasada, czyli suma stopni, czyli suma stopni, stopni utlenienia, utlenienia <clears throat> w cząsteczce wynosi również zero.
a w jonie jest równa ładunkowi tego jonu. Czyli jak mamy na przykład jon y, <clears throat> taki jak ten i on jest, jego ładunek jest dwa minus, no to ogólnie stopień utlenienia w, w tej cząsteczki to jest dwa minus, nie? A jeżeli chodzi o cząsteczki całe, no to jej ładunek jest równy zero, czyli H G C L dwa to jest cząsteczka, jej stopień utlenienia wynosi zero.